Ochotnicza Straż Pożarna w Sędziszowie Małopolskim oficjalnie dysponuje nowym średnim wozem ratowniczo-gaśniczym. czwartego października odbyło się uroczyste przekazanie i poświęcenie pojazdu. Uroczystość przekazania wozu rozpoczęła się mszą świętą w kościele farnym w Sędziszowie Małopolskim. Homilię wygłosił proboszcz parafii ksiądz Ryszard Lis, który życzył strażakom opatrzności Bożej w życiu zawodowym i osobistym.
Życzę wszystkim strażakom, aby nigdy wam nie zabrakło wody, sił do gaszenia pożarów, aby siostra Faustyna, patronka Bożego Miłosierdzia, was wspomagała, a święty Florian dawał męstwo i roztropność, byście zawsze też bezpiecznie potrafili służyć społeczeństwu i gasić płomienie. Dlatego niech ci święci patronowie będą i dla was umocnieniem i będą dla was patronami, którzy są wam potrzebni, niezbędni, ale także pomocni w tym sensie materialnym, ale także i duchowym, bo przecież każdy strażak ma także duszę i każdy strażak ma także swoje odniesienie do Pana Boga i swoje potrzeby duchowe. Niech wam Bóg błogosławi, a patronowie święci was wspomagają.
Dalsza część uroczystości przeniosła się na plac targowy przy ulicy Solidarności. Tam wciągnięto flagę na maszt i odśpiewano hymn państwowy. W uroczystości uczestniczyli między innymi przedstawiciele władz lokalnych, przedstawiciele powiatowych instytucji i reprezentacje gminnych jednostek O S P. Za ogromne serce i zaangażowanie ochotników dziękował burmistrz Sędziszowa Małopolskiego Bogusław Kmieć.
Po stu czterdziestu pięciu latach, jak słyszeliśmy przed chwileczką z ust pana prezesa Grzegorza Wrony, bo to tysiąc osiemset siedemdziesiąty czwarty rok założenia tej jednostki, najstarszej jednostki w naszym, w naszej gminie.
Po tych stu czterdziestu pięciu latach pierwszy historyczny nowy, nowy fabrycznie średni samochód średni zakupiony został do tej jednostki, by służył nam wszystkim, mieszkańcom Sędziszowa Małopolskiego, mieszkańcom naszej gminy, mieszkańcom powiatu ropczycko-sędziszowskiego. Powoduje to, że czujemy się bezpieczni, bezpieczniejsi dzięki tym nowoczesnym samochodom, które pojawiają się w naszych jednostkach. Rok temu mieliśmy też historyczną chwilę, bo pierwszy w gminie, historyczny nowy fabrycznie średni samochód pożarniczy zakupiony został dla O S P Krzywa, akurat sto-, stoi tak na wprost tej mównicy. Cieszymy się z tego, że możemy doposażać strażaków ochotników z naszej gminy. To gmina taka specyficzna i chyba jeżeli chodzi o liczbę ochotniczych straży pożarnych, to być może potwierdzi pan komendant wojewódzki, chyba najliczniejsza w całym województwie podkarpackim, bo szesnaście jednostek ochotniczych straży pożarnych w naszej gminie, mieście i gminie funkcjonuje. Cieszymy się waszą obecnością, dziękujemy wam za zaangażowanie, dziękujemy za to, że zawsze i wszędzie jesteście, gdy tylko potrzeba społeczna taka występuje. Dziękujemy bardzo serdecznie za to wszyscy, wszyscy mieszkańcy miasta i gminy. Ja w ich imieniu się również wypowiadam i mówię te słowa do wszystkich jednostek, tych obecnych tutaj strażaków i tych nieobecnych. Dziękuję zarazem również strażakom z Sędziszowa Małopolskiego, też jestem druhem strażakiem tej jednostki, za również zaangażowanie, bo dzięki temu ten samochód mógł się pojawić.
Poświęcenia wozu dokonał powiatowy kapelan strażaków ksiądz Leopold Kordas. Następnie ochotnikom Sędziszowa Małopolskiego oficjalnie przekazano klucze do nowego samochodu. W trakcie uroczystości zaproszeni goście składali ochotnikom życzenia, aby nowy wóz służył jak najlepiej dla dobra lokalnej społeczności. Nie zabrakło również podziękowań za dotychczasową działalność. Mówiono także o środkach, które wpływają do straży pożarnych, również tych ochotniczych.
Chciałem podziękować w imieniu swoim oraz mojego przyjaciela posła Kazimierza Moskala, również członka parlamentarnego zespołu strażaków, oraz pana senatora Zdzisława Pupy, którzy są dzisiaj nieobecni. Podziękować panu burmistrzowi, podziękować wam, drodzy druhowie, za to, że niesiecie bezinteresowną pomoc drugiemu człowiekowi. Jestem przekonany, że w dalszym ciągu finansowanie ze strony i samorządu, i innych instytucji będzie tak jak do tej pory. I jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych będą świetnie wyposażone, aby pełnić bardzo zaszczytną funkcję, jaką pełnicie, czyli pomoc drugiemu człowiekowi, czego gorąco i serdecznie w imieniu swoim i Parlamentarnego Zespołu Strażaków wszystkim tutaj obecnym życzę. Panie burmistrzu, dużo kasy, dużo kasy dla strażaków, a myślę, że oni się panu odwdzięczą. Wszystkiego dobrego.
Spotykamy się dzisiaj tutaj na pięknej uroczystości. To dzisiaj moja kolejna, bo pierwsza była w Wielkich Oczach, podobna też przekazanie samochodu. Chciałbym w pierwszej kolejności podziękować gospodarzom dzisiejszej uroczystości za skierowane pod naszym adresem zaproszenia. Także dziękuję serdecznie w imieniu podkarpackiego komendanta wojewódzkiego, nadbrygadiera Andrzeja Babca, za skierowane pod naszym adresem zaproszenia. To dla nas wielki zaszczyt móc uczestniczyć w takiej uroczystości jak dzisiaj, które są wyrazem kwitnącej współpracy zarówno pomiędzy Państwową Strażą, Ochotniczą Strażą Pożarną, ale wszystkimi instytucjami i samorządem. Takich dni jak dzisiaj więcej, a tutaj pan poseł wstępnie powiedział, że tych środków, które są przekazywane na Ochotnicze Straże Pożarne, jest ogromna ilość. Ja tylko powiem, że w ciągu ostatnich trzech lat zakupiliśmy takich samochodów jak ten ponad osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden dokładnie samochodów średnich. Wszystkich w ciągu ostatnich trzech lat zakupiliśmy sto dwadzieścia pięć. W ciągu tych ostatnich trzech lat, dzięki temu, że obowiązuje ustawa, program modernizacji służb Policji, Straży Granicznej, Państwowej Straży Pożarnej, Biura Ochrony Rządu, w którą również weszły po raz pierwszy w historii Ochotnicze Straże Pożarne, udało się wyremontować przez ostatnie trzy lata trzysta pięćdziesiąt strażnic. To ogromna ilość i skala, której wcześniej trudno szukać. Powiem również, że dodatkowe środki, które płyną dzięki przychylności tutaj obecnego z nami pana prezesa Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, w tym roku tylko trzy i pół miliona złotych popłynęło do ponad dwustu jednostek, a prawdopodobnie wszystkie, które złożyły wnioski, uda się rozpatrzyć, czyli będzie to dwieście osiemdziesiąt jednostek. Dotacje, za które można było wzbogacić się w sprzęt, tak niezbędny, żeby doposażyć takie samochody. Trzeba powiedzieć również o tym, że środki, które są przeznaczane na zapewnienie gotowości bojowej czy przygotowanie do działań, czyli zarówno dla ochotniczych straży pożarnych z krajowego systemu, jak i te spozakrajowego, to ciągły wzrost. W roku Obecnym ten wzrost w stosunku do jeszcze dwóch, trzech, czterech lat temu to jest ponad trzydzieści procent w skali kraju. W skali województwa ten procent jest jeszcze większy, bo około czterdzieści procent. Dzięki temu, że udało się ministrowi środowiska, ministrowi spraw wewnętrznych i administracji poprzez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Wojewódzkie Fundusze Ochrony Środowiska skonsolidować środki, ogromne kwoty popłynęły w roku dwa tysiące osiemnastym i dwa tysiące dziewiętnastym na zakupy samochodów. To w dwa tysiące osiemnastym sto milionów złotych, w tym roku sto dwadzieścia dwa miliony złotych. Na Podkarpacie trafiło odpowiednio dziesięć i trzynaście milionów złotych z tych środków. pięćdziesiąt pięć samochodów zakupionych w ubiegłym roku, czterdzieści siedem będzie zakupionych w tym roku.
Wojewódzki Fundusz dzisiaj wspólnie z Narodowym Funduszem staramy się być partnerem wszystkich tych, a szczególnie Ochotniczej Straży Pożarnej, którzy się w swoich działaniach wpisują w przeciwdziałania klęskom żywiołowym i poważnym awariom w środowisku. Drodzy druhowie, niech ten sprzęt coraz to bardziej nowoczesny, który do Was trafia, będzie w pogotowiu, oby nigdy nie był potrzebny.
Strażacy Ochotniczej Straży Pożarnej w Sędziszowie Małopolskim. Wasze zabiegi i starania w celu pozyskania nowego samochodu pożarniczego przyniosły zamierzony efekt, czego dowodem jest to dzisiejsze święto. To święto nie tylko dla waszej jednostki, ale dla wszystkich mieszkańców gminy i miasta Sędziszów Małopolski i powiatu ropczycko-sędziszowskiego. Uroczyste przekazanie i poświęcenie tego nowego samochodu to dowód szczególnego uznania za waszą wzorową postawę, za aktywny udział w akcjach ratowniczych, za troskę o utrzymanie i podnoszenie autorytetu całej pożarniczej służby, a także współpracę w budowaniu systemu bezpieczeństwa, jakim jest Krajowy System Ratowniczo-Gaśniczy. Jako strażacy ochotnicy w obliczu przeróżnych zagrożeń i tragicznych chwil zawsze jesteście na pierwszej linii. Wasza pomoc jest nieoceniona. Zawsze można na was liczyć. I korzystając z tej miłej sposobności, chciałbym wam właśnie podziękować za tą trudną, odpowiedzialną i pełną poświęcenia służbę, w której jako cel nadrzędny stawiacie ratowanie życia, zdrowia i mienia, a dobro społeczeństwa jest dla was wartością najwyższą.
List gratulacyjny od marszałka województwa podkarpackiego odczytała wicestarosta powiatu Bernadeta Frysztak. Po uroczystości ochotnicy Sędziszowa Małopolskiego odjechali nowym wozem, który od teraz będzie służył im podczas akcji.